Cześć, z tej strony ja, Gaspi119, witam was w kolejnym filmie z Awatara Frontiers of Pandora i my lecimy tym razem na południowy wschód w celu wyeliminowania paru placówek. Tak, powiedziałem sobie, że ostatnio zrobiliśmy questa głównego, to tym razem zrobimy sobie parę aktywności pobocznych. Tym samym zrobimy sobie, polecimy bardziej w stronę morza. <clears throat> Jakieś morze jest. Zobaczymy, jak to tam wygląda. Jeszcze nas tam nie było. Może nie będą takie wysoko levelowe rzeczy. <laughs> Zobaczymy. Zresztą trzeba te placówki poczyścić. Ja to może zrobię część poza nagraniem, żeby wam tego nie trudzić, ale jak widzicie, tu są trzy placówki. Tutaj jest jedna placówka. <clears throat> Tutaj jest jeszcze jedna placówka. Tutaj gdzieś widziałem... Nie, tu nie, ale tutaj jest jeszcze jedna placówka. Tutaj te trzy to musimy tak czy siak się przebić, żeby iść do questa głównego. To tak czy siak będziemy robić to na nagraniu. Ale najwyraźniej te placówki możemy pomyśleć, jak to zrobić, czy będziemy to czyścić na odcinkach, czy będziemy to czyścić poza kamerą. No bo niestety, o, tam są te balony. Można je poniszczyć. Ale jest morze, jest morze. Niestety lub stety, moi drodzy, kurwa, te chmury nie są najładniejsze. <laughs> Znaczy, dlaczego nie są najładniejsze te chmury? Ponieważ te chmury zżerały bardzo dużą część mojego rdzenia komputerowego. Mój komputer jest bardzo dobry, ale nie aż tak dobry, jak się wydaje, więc tu akurat wy widzicie to lepiej w sumie, patrzę na OBS, widzicie to lepiej. Skorpiony lecą, żeby mnie nie zaatakowały. Skurwi bąki. Ja przeciąłem jeszcze nad jedną placówką.
Yeah!
O tutaj, ty, nie widziałem jej. Lecimy tu. A gdzie ona jest? Może pierw ją znajdę, a potem będę lądował gdzieś.
Could use more Dapathet pods. There's a tower, some kind of pump, I think, and some tanks.
That's a pump jack, a test site for oil extraction. When you're not quite committed to whole-scale pollution yet.
A, tu! Właśnie słyszałem ją, a nie widziałem, dobra. Ile levele? A, szóste, dobra. Może być.
Dwa duże. Dwóch małych gnojków. Próbujemy to zrobić w miarę po cichu.
How do we fail that test for them?
Closing the valves on the tanks will wreck the cooling system and give you the opening you need.
To jest inna.
That'll drop the RDA's grade average.
Jeszcze jeden człowiek. Więcej ludzi. Okej, tego nie widziałeś. Okej. Pobiegnijmy do z prawej. Ten nie żyje.
Anything could be out there.
Gdzie ty idziesz, stary? O, ty tu do góry idziesz. U.
On a day like this, we should just bomb whatever we can see.
Widzisz trupa.
There's something out there. Come on, let's find this thing.
O kurwa. Wychyl japę. Dobra, i został tamten. No to lecimy do niego.
I pięknie. Cała ekipa stąd wybita. A ja mogę sobie zrobić 10, ja chyba tylko 7 strzał, więc... Szkoda, że strzały nie zostają w was, bym chciał zobaczyć, jak niektórzy polecieli, bo jak tego ściągnąłem, to trochę się wywinął. A fajnie byłoby zobaczyć, jak te... Co ja mam zrobić? Nie to, tylko to. Tam coś zablokować, tu też coś trzeba zrobić. To najpierw tutaj. Zawór, dobra. Ała! Bolało. Zapomniałem zebrać dalej tego do leczenia się. Bo w sumie nie mamy do leczenia się rzeczy. To gdzieś przy wodzie powinno być zwykle. Dobra. Szybka akcja, 7 minut odcinka. Ogólnie stałem na tym gównie i to teraz wybuchło. Zaraz będzie, nie żyjesz. No i dobra, Pandora odrasta. W ogóle to jest ciekawe, że my tutaj się... Tu może nie, ale przy tych dużych placówkach... O, co to było? Widzisz to? Gdzie ty wylądujesz? Tam jest jakieś bite drzewo.
Whoa!
Tu na razie. Co to jest? Nie wiem. Ale lecimy dalej na południe. W celu właśnie robienia kolejnych takich rzeczy. I fajnie byłoby wszystkie zrobić po cichu, bo wiem, że jak te duże placówki robimy po cichu, może być więcej itemów dla nas. Zaraz się okaże, że ja tutaj teoretycznie bym jeszcze questem jakiś poleciał, a lecę normalnie. Co to jest za jakiś niebieski gówno? Zaraz się pewnie wyrenderuje, nie? No pewnie. <laughs> A, te baloniki można zniszczyć.
Whoa!
Co jest? Gdzieś tutaj powinno być. A tu jest chyba.
Woohoo!
So, it's another dredging machine.
Mogę was sprawdzić, jakie macie levele. 7. O, tu są wyższe levelowe. Dobra. Tu są dwa ciężkie. Szturmowiec i szturmowiec. Sporo ludzików.
Yank the cables from the arms and then close that fluid control valve. Just mind the splash zone.
I dochodzą razem te szturmowce. To nie był jakby jeden... To jest bambus
I hate these two bastards.
burzowego drzewa. Co ty robisz? Okej.
Roger.
Myślałem, że mnie nie widzisz, kurwo jedna. Ała, dobra. Ała. Chwila, chwila spokoju.
There's no surviving this.
Trzech ludzików? Czterech, dobra. Ale poleciał. To chyba wszystko. Tak, wszyscy przeciwnicy. Strzały można zrobić. Przeszukajmy to, co możemy.
O, tu też możemy się tym leczyć. Dobra, fajnie wiedzieć. No, sabotuj. Tam drugie. Tego by się nie dało zrobić stricte po cichu, bo i tu wszędzie chodzili. I tam do góry. Aha. Okej, tyle. Ona nie wybucha. A nie, wybucha. No i przyroda wraca z powrotem do Pandory. Dobra, zniszczono to. Udało się nam. La. Ładnie, co to jest tam, to? Aż pobiegnę. Tu też to jest, co to jest? Bo na tych terenach jeszcze nas nie było. To są jakieś inne tereny. Bardziej dla nas niebezpieczne. Co to jest? Muchówka biała! To zżera ten. Dobra. No ląduj! Felicji! Wow! Polećmy dalej na południe. Zobaczmy, czy tam coś zrobimy. To są jakieś takie kurwa ładne lasy. Co to jest? O! Czekaj. Laboratorium Zielonej Szałwi. Okej. Czy to wszystko?
W sumie tak. Gdyby nie to, że masz takie skrzydła widoczne, to ci nie znalazł na tym kamieniem.
Oh.
Już są zniszczone rzeczy. Tylko że musimy podlecieć, zobaczyć, jaki to będzie level jednostek wroga, bo... Tam. Te balony są jeszcze w pobliżu od razu. O, to jest cała placówka. Najpierw na balony polećmy sobie. Uuu, 3 skorpiony.
Oh. Oh.
Dobra, lecimy. Zależy, jakie te skorpiony są. Zaraz się okaże, że levele wyższe mają o wiele. Mogę sprawdzić. No, kijowo nie mogę, nie? Skorpion ZPZ. Piąty, Wow! Łe! Ło, jak chaotycznie! Wow! Uhuhu, ale to było! Aż mi się podoba. Lewo, tu, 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 tak, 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 tak. Kurwa. No tak, bo to są te. Teraz. Nie. Jak ja tam kurwa polecieć? W drugą stronę nie pójdę. Aha, dobra, wiem jak.
Dobra, lecimy jeszcze tutaj na ten balonik. Zawsze takie rzeczy dodatkowe robimy. Nie, że musiał to robić specjalnie, ale chcę. Chcę odkrywać ten świat, chcę robić tutaj różne rzeczy takie. Znaczy wiadomo, że na dalszym etapie rozgrywki pewnie będę olewał te balony, ale na chwilę obecną to bardzo mi się ten świat podoba i tu jestem, dobra. Odblokuj. Aha, to jest... Ja pierdolę. 15. O fuck! Dobra, 13. Okej. Dobra, i ostatnie co zrobimy, to będzie zniszczenie tej placówki, którą zgubiłem. Tutaj jest, dobra. Niech tylko pierwsze jednostki mi zaznaczy.
<sighs> No more Dapafit pods. It's an extraction site. Oil, I think.
Based on the info we got, they're extracting oil with steam injectors there.
No tak, wieżyczki. Zapomniałem o wieżyczkach. Dobra, 12 levele to nie, to nie, to nie, to nie. Czyli tutaj jeszcze przylecimy. Ale ładnie to wygląda tutaj. Coś mnie goniło. Dobra, nieważne. Tu coś jest. No taki lekki explore lecimy. Są racje żywnościowe takie, wiecie. Ale ta część mi się podoba, taka...
Bardziej bagnista. Dlatego tu jest pełno tych kurwa hołówek. Dobra, czyli to jest na wyższych levelach, jak powinienem być. Czyli tutaj nie latamy na chwilę obecną. Czyli tutaj, w te tereny nas jeszcze gra wyrzuci. Dolina Wodnych Szlaków. Na pewno gra tutaj wyrzuci. To w takim razie lećmy w stronę głównego questa. No nie oszukujmy się, moi drodzy. Polecimy sobie w tamtą stronę. Albo teleportujemy się po prostu do bazy głównej ZP, tego ruchu oporu. Spróbujemy zrobić jeszcze jedną z tych tamtych główien. Ale odkryliśmy sporo terenu dzisiaj. Wodne tereny. Bagniste. Nie, podobało mi się tam. Nie było takiej typowej dżungli nasrania wszystkiego jak w tamtym lesie, że gdzie nie lazłeś, to były kurwa krzaki. A było ciekawie. Teraz tak. Ja podskoczyłem sobie, brawo. O, można tak kamerę obracać. Ty, nie wiedziałem. No to tak. O, można tak ominąć ten. <laughs> Mgłę. Tu są dwie duże placówki. Możemy spróbować atakować tą. Tu jest jeszcze przodków ten główienko. To my się teleportujemy tutaj w sumie, bo jest bliżej. Nie wiem, czemu ja się teleportowałem do bazy głównej, jak tam było bliżej. A przy każdym teleporcie mi się wydaje, że mamy zapis gry. Też wątpię. Widzicie, to jest już inaczej. Dobra. Na północ do czego? Myślę, że można zrobić to. To jest od razu jakaś placówka do odblokowania, to też można zrobić. Dwie na następny odcinek plus to i tak zrobimy. Tu lecimy. O nie, bo jak ja na to wejdę, to mnie wystrzeli w powietrze. I cyk między drzewami, jak prawdziwy Navi. Tam to bym chętnie wleciał. Tam mogę wlecieć? A bo to jest to. To jest to. To jest ta duża placówka na moje prawo. Tak. Lecimy na tą mniejszą, gównianą. Ikrany tu są. Nie, Navi na ikranach. Ikarach. Ikarach, nie ikranach. Ikrany, ikrany, no. Ikar to był ten z mitologii. Tutaj.
Yeah!
Dobra. O, aż przylagowało OBS-a. Co się dzieje z OBS-em? Halo? O kurwa.
Kurwa, chodź tu.
No Kuru. Should take a closer look. Focus.
Uuu. Bez duszy.
Hajir, I just came across something strange. An animal. But tormented. It didn't have a Kuru. Hajir, you there?
No Kuru. You sure? You absolutely sure?
Do you know something about this?
Come see me in HQ. Hurry.
No, dostaliśmy questa pobocznego. No dobra. To możemy zrobić sobie w następnym odcinku też go. Bo przynajmniej zacząć. A na chwilę obecną chciałbym sobie tutaj zrobić. Ile tych dużych chodzi? Dwa takie szybkie. Mhm. Kilku mniejszych łazi.
I reckon I could take a hammerhead all on my own.
Skaner laserowy Charlie. Weź się obróć w razie blisko tak, bo ja nie chcę. Bym ci trafił heada.
How can a place so weird?
Kurwa. Nie wyszło.
Lay down! I'll make this quick.
Chodź tu, chodź tu.
Repositioning! They're all over the damn place!
No dobra, jak tak będę robił, kurwa, te duże placówki po cichu, to nie wyjdzie mi nic. Dobra. Tutaj. Pociągnij. I koniec.
A tak naprawdę z funduszami Ludzi Nieba, czyli ZPZ, te wszystkie placówki, które my niszczymy, szczególnie te mniejsze, powinny być łatwo do uzupełnienia. Nie, że oni zaraz powinni się pojawiać, ale teoretycznie oni byliby w stanie to zapełnić z powrotem, to naprawić. Znaczy, no dobra, tego może nie, ale na przykład to już tak, bo to się mniej zniszczyło, nie? Dobra, moi drodzy, to będzie zakończę ten odcinek, będę się z wami żegnał. Na razie, cześć, do widzenia.